A Wy robicie hydroizolację za stelażem, czy raczej uważacie, że to przerost formy nad treścią? Piszcie w komentarzach. Ja dodam od siebie, że jakiś czas temu byłem na usuwaniu awarii, gdzie to stelaż bardzo dobrej firmy, firmy, na której cześć zostały nazwane wszystkie inne stelaże, jeśli wiecie, o co mi chodzi, strzeliło przyłącze do tego stelaża wodne i no, zalało całą łazienkę, zalało łazienkę pod spodem, zalało biura obok, no i jeszcze kilka innych pomieszczeń, klatkę schodową. Dlatego tak, no bo to wiadomo, wszystko było w ściankach GK, wszystko polało się za konstrukcję, między konstrukcją, no i dużo szkód, dużo kasy, no ale cóż, gdyby może była hydroizolacja, to może nie byłoby aż tyle szkód. Piszcie w komentarzach. A jeśli ciekawią Was takie treści budowlane, ogólnobudowlane, tipy, patenty i te sprawy, to subskrybujcie, obserwujcie kanał.